Ilość przypadków, w których rzeczywiście pasy niezapięte uratowały ludziom życie, no jest jakimś procentem tylko, bo układ ciała i samochodu w czasie wypadku może być różny, ale w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach na pewno są, po, są pomocne. Więc na pewno zapinać i to na wszystkich siedzeniach, i z przodu, i z tyłu, i również przez kobiety w ciąży. Bo lekarze też twierdzą, że jednak uderzenie wtedy poduszki powietrznej, która, <clears throat> która i, i, i przeciw siły, czyli to zderzenie poduszki i ciała może spowodować uszkodzenie płodu, nawet na pewno. Czy zapinać pasy bezpieczeństwa? No oczywiście, że zapinać, bo to daje nam szansę na przeżycie i odniesienie mniejszych ran, niż gdyby to było w momencie, kiedy ciało leci pełnym rozpędem do przodu. Drugie pytanie, czy surowiej karać? Nie, nie karać surowiej, bo już w tej chwili, do, jeśli chodzi o wzrost surowości karania, doszliśmy do jakiegoś absurdu. Gdzie jest ta granica wysokości karania? Ludzie poza tym się do tego powoli przyzwyczajają. Raczej trzeba edukować i przypominać o tym ludziom, dlatego że ludzie w tej chwili muszą sami zrozumieć i to na różnych stopniach swojego wtajemniczenia motoryzacyjnego. I w szkołach, i robiąc prawo jazdy, i potem jeżdżąc już na drodze, że to jest dla nich bezpieczne. Karanie, wzrost karania naprawdę do niczego mądrego nie doprowadzi.